Co jest grane? Coś tu się bardzo nie zgadza. Wydaje mi się, że mam na sobie... O mój Boże, czemu nie mam na sobie bluzki z Monaliskiem? Jest to niby biała bluzka, ale nie jest to bluzka z perliską. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to mówię o najlepszych bluzkach z liskami, które są dostępne w sklepie w linku w opisie. Wpadnij tam na dół, kup swoją koszulkę już teraz, ponieważ do końca stycznia, tylko do końca stycznia są one dostępne. Mówię tu o koszulkach z perliską. Tak serio, to moja koszulka jest w praniu, więc dzisiaj jej nie mam, ale mam nadzieję, że już wkrótce będę wam mógł pokazać bluzę z perliską. A w dzisiejszym odcinku Minecraft 1.17 będę chciał wam pokazać coś epickiego. Coś, o czym marzyłem od bardzo dawna i jest to nowiutka, najlepsza expiarka na świecie. Serio, to jest expiarka, która umożliwiła mi wbicie bardzo wysokiego poziomu. I teraz słuchaj, możemy się założyć. Jeżeli zgadniesz mój poziom, który mam teraz, w tym momencie, to możesz nie zostawiać łapki w górę. Serio, jeżeli nie zgadniesz tego poziomu, możesz się pomylić o 10 poziomów, to nie zostawiasz łapki w górę. Okej, więc napisz teraz, ile mam poziomów teraz, który mam level w Minecraft, zgadnij, a za chwilę ci pokażę. Otóż uwaga, słuchajcie moi drodzy, wczoraj, i to w dosłownie pół godzinki, nabiłem 181 level, tak jest, mamy 181 level i mam nadzieję, że jeszcze niedługo dobijemy sobie 200. I co ja mam zrobić z tym expem? Co ja mam zrobić z tym expem? Nie mam bladego pojęcia. Możesz mi napisać w komentarzu jakieś pomysły. Ja już pracowałem nad tym, żeby zużyć ten exp. Mamy dużo książek zenchantowanych. Nie wiem w sumie po co mi te książki, bo już wszystko mamy zenchantowane naprawdę w bardzo dobry sposób. Ale słuchajcie, nie wszyscy mają wszystko zenchantowane. Dzisiaj, słuchajcie, zaprosiłem do odcinka żelaznego, zaraz do niego się przejdziemy. On właściwie jest w moim domku tutaj, zaraz do niego podejdziemy, się odciszymy i z nim pogadamy i pokażemy mu właśnie tą ekspiarę. Poza tym chcę mu zdradzić kilka fajnych lifehacków o Minecraft 1.17, więc jak jesteś ciekawy, to oglądaj do samego końca. No i jeżeli nie zgadłeś mojego poziomu, to zostaw łapkę w górę, bo przegrałeś zakład. Żelazny się... Wow! Wow! Co taki wojowniczy jesteś stary, co jest grane?
Gościu! Że normalnie chciałbym mieć taki łuk.
Co ty robisz? Ja ci tu ekspiarę chcę pokazać, gościu! Gościu.
Co chcesz?
Stary, który masz level? Który masz level?
<laughs> Duży. Bardzo, <laughs> bardzo duży.
<laughs> Który? Ile to jest duży level? Który to jest?
14.
14. Okej, to ładnie, to ładnie.
14, no, ale to jakby długo walczyłem, żeby go zdobyć, więc nie zabijaj mnie. Dzięki.
Stary, spokojnie. Dzisiaj pokażę ci ekspiarkę, która w kilka sekund sprawi, że będziesz mieć...
15 level mi zrobi?
Może
Marzyłem, żeby mieć 15, proszę, zrób mi to.
nawet 16. Może nawet 16 żelazny, jeżeli będziesz miły.
Dealer, po prostu będę cię wielbił, dam ci chleb.
<laughs> Okej, dobra.
Ej, dealera, co to jest, stary? Bo ja tu wchodziłem i zobaczyłem, że masz jakieś dziwne rzeczy zbudowane.
To jest mapa, to jest mapa. O mapę pytasz?
Zbudowałeś napis?
A, chodzi ci o waypointy, tak? O.
Zbudowałeś napis w powietrzu, żeby ci tu wyświetlał?
<laughs> Ej, stary, nie, ale serio, to jest takie dobre, to jest taki stary lifehack.
Ale ty jesteś ciu!
Jak ja się dowiedziałem, to mnie to super poryło. Stary, wiesz, jak takie coś zrobić?
Że jak napiszesz napis do góry, wielki taki, to ci się zrobi coś tak, nie?
Nie, nie, ale przy okazji, stary, powiedz mi, czemu tu nie ma mapy? Czy coś o tym wiesz, że nie ma tutaj mapy?
Nie, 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 nic nie wiem, nic, nic.
Mówię, że kradniesz rzeczy, stary. <laughs> To jest jedna z tych rzeczy, była ta mapa.
Nie, nie, nic nie kradnę. Nie.
Dobra, bo właśnie od jakiegoś czasu ja i ludzie na live'ach się zastanawiali, czemu właściwie tutaj nie ma mapy. W sensie tutaj mapa była, ale już jej nie ma i jakby...
No była taka mapa, co było dużo zielonego i niebieskiego, nie?
Może? <laughs>
Były takie drzewka na niej, tutaj po prawej stronie, tu było... Nie wiem, gdzie ona jest, kompletnie nie widziałem nigdy.
To brzmi wcale niepodejrzanie. Okej, więc stary, ja ci pokażę, jak takie to zrobić, bo to jest akurat fajna sprawa. A to robiłem na odcinku, ale może nie wszyscy widzieli ten odcinek, to w sumie pokażę od razu, bo każdy na pewno chce umieć robić takie waypointy, bo to jest naprawdę mega fajne.
Ja chcę umieć!
Dobra, stary, zobacz, pokażę ci, stary, wszystko co i jak. Mamy mapę. Gdzie ty jesteś? Mamy mapę.
To jest mapa. No wygląda jak mapa.
Umiesz robić baner? Umiesz robić baner?
Może.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A, to wiem, to tak jak tabliczka, nie?
Tak, baner. Stary, robisz to w ten sposób. Tak, to ja zrobię baner, okej, i ci pokażę, stary, co i jak, dobra?
Jesteś złym nauczycielem, bo nie mam podglądu na twój crafting.
Popatrz. Już, już, ale to zobacz, obejrz odcinek. Dobra, mamy baner.
Halo, nie widzę tablicy!
Ale jakiej tablicy? Masz baner, tu jest baner, w ręce. Nie musisz tablicy.
Masz, no. Masz, dzień dobry.
Patrz, nazywasz, to zrób niespodziankę, stary. Weź nazwij baner jakoś.
Nazwać baner, okej.
Nazwij baner w kowadle. Nie mów mi jak. Nie mów mi jak. Masz wystarczający level? Tak, masz ten. Ma wystarczający level.
Tak, tak.
Mówi, że ma jakiś tam 16 czy coś. Dobra, więc od razu ja muszę nareperować tą mapę. To zrobimy dwie rzeczy za jednym razem. Pokażę ci, jak się robi baner i nareperujemy mapę. Więc ta mapa, słuchaj, musimy... A, to mojego domu nie ma na tej mapie. To chodź. Chodź, żelazny. Mam nadzieję, że jakoś ładnie podpisałeś to coś.
Chodź! Tak?
Tak.
Ojejku, jest podpisane najlepiej na świecie.
Dobra, to chodź tutaj i weź, postaw ten baner na przykład tutaj.
Tu, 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 tu.
Tu, gdziekolwiek, gdziekolwiek. Po prostu postaw go. Tak. Okej, i kliknij tym banerem na... Najpierw kliknij mapą, gdziekolwiek, w powietrze.
Hop.
A teraz na ten baner. I się pojawiło.
O!
Chodź, pokażesz to, powiesisz, powiesisz.
O ja! Nie, nie mogę ci tego pokazać.
No musisz pokazać, no to jest mapa, którą musisz zapisać sobie w domu.
Dealera już są przekleństwa.
Czemu piszesz przekleństwa?
Dealer, bo tu...
Żelazny, nie wolno przeklinać. Chodź, postaw...
Ale powiedzieli, że jakkolwiek mogę.
Zobaczymy, zobaczymy, żelazny. Postaw, co napisałeś?
Dobra, okej, ale nie chcesz moich przekleństw.
Napisałeś... Dilerek dręczy lisy? Co ty? Żelazny!
Trzymasz je w złych warunkach i jestem nadal za tym, żeby ci je zabrać.
Dobra, nie będę ci bić mieczem, ale cię będę bić łapką.
Przestań, ała!
<laughs> Czemu, stary, napisałeś dręczyć te lisy? To się mają bardzo dobrze.
To czemu ty dręczysz lisy? Nie mają dobrze! Widziałem, że trzymałeś jednego już tam w podziemiach, w jakichś po prostu chorych warunkach.
Ale to był kryminalista, to był lisek chytrusek, on był znany kryminalistą, on zasługiwał na...
Nawet kryminalista nie zasługuje na takie traktowanie!
Kłóciłbym się. Dobrze, jak coś, to by powiedział kryminalista.
Dobrze. Słuchaj, lisy do życia potrzebują borówek na przykład. No, jak ty chcesz z nimi w ogóle...
Ale one mają borówki. Bo wiesz, co nie potrzebuje borówek, żelazny?
Mój level, dealer!
Ty nie potrzebujesz borówek. Co twój level? Przecież jest zerowy level. Mordo, ja mam 180 level i nie płaczę.
Miałem 14 level! Przez 2 tygodnie go zbierałem!
<laughs> Przestań, gdzie ty jesteś?
Nie!
Gdzie ty masz spawno? Gdzie ty jesteś, żelazny?
Nie! Nie! Nie!
2 tygodnie zbierałeś 13 level. Żelazny, żelazny. Ojej, chodź, pójdziemy do endu, pokażę ci ekspiarkę, okej?
Posłuchaj! Ja pierwszy raz w życiu zenchantowałem sobie kill-off. <laughs>
Nie. Jestem skłonny w to uwierzyć. Jestem skłonny uwierzyć. Ale przecież ty miałeś mój kill z Ender Chesta.
Naprawdę.
Mówiłeś, że odziedziczyłeś mojego Ender Chesta.
No tak, ale to już inna sprawa, nie? Bo to tam to było oszukiwane, ale ja chciałem zenchatować tak naprawdę i zbierałem 30 level, chciałem mieć raz w życiu 30 level.
Żelazny, spełnimy dzisiaj twoje marzenie. Chodź, chodź stary, spełnimy twoje marzenie.
Ja zabiję twoje lisy, to wszystko przez twoje lisy.
Jak zabiłeś moje lisy? Zabiłeś perliska?
Gościu, zabiję je, to wszystko przez ciebie.
Nie, nie możesz ich zabijać. Stary, to są święte lisy.
To wszystko przez te głupie lisy, wszystko było...
One tutaj... One są cudowne.
Aaaa!
Ej, liski, chowajcie się! Jakiś psychopata chce was dopaść. Okej, widzę, że zbiera te rzeczy.
Są moje buty, gościu, jeszcze buty mi gdzieś ukradłeś.
Na szczęście, słuchajcie, mamy lepszy ekwipunek niż żelazny. Nic nie dotknąłem z tych rzeczy.
Oddawaj buty, masz moje buty, stary.
Chodź, chodź żelazny, idziemy do endu.
Mam tylko 6. level, wiesz, że...
Pokażę ci najlepszą ekspiarkę, jaką widziałeś w życiu, stary. Jaka jest najlepsza ekspiarka?
No umrę pewnie, bo to trolujesz mnie.
Pewnie jakaś na kwadratowej. Jaka była najlepsza ekspiarka?
Z pająków była super.
Na kwadratowej?
Nie, ta twoja.
Ta moja, okej, to chodź, stary, zobaczysz 20 razy szybszą.
Super jest, wbijemy sobie na 16 level.
20 razy szybszą ekspiarkę zobaczysz.
Jak 20 razy szybszą?
Nawet lepszą niż 20 razy szybszą. Serio, chodź.
Nie da się.
Masz fajerwerki, bo masz elytrę.
Mam, hej.
A gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
A!
Gdzie ty jesteś? Żelazny! O nie, portal już rozwaliło to!
Dealer!
O nie, źle się dzieje z żelaznym do netheru. Zły pomysł, zły pomysł.
Mocy, masz odpalić! On ją mnie zabija!
Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ej, to jest kolejny gaz, dealer!
O Jezu, co się dzieje? Pójść z żelaznym do netheru, to był zły pomysł.
Pomocy!
Zły pomysł. Teraz stary, chodź. Damy radę sobie.
Biję się.
Gdzie ty jesteś?
Dilerek!
Jesteś przy portalu?
Dilerek Minecraft!
<laughs> O nie. Gdzie jesteś, żelazny?
O, siema!
Stój! Masz fajerwerki czy nie?
O, mam.
Dobra, to chodź za mną. Lecisz za mną?
No i pewnie mnie zabijesz.
To leć, leć. Nie, nie, chodź, chodź.
Lecę.
Lecisz?
No.
Super. A widzisz mnie nadal? Nie tracisz z oczu?
Tak! Tak!
Okej, patrz. Tu jest Nether.
No! Lecę prosto!
Okej, czy portal z Netheru, chodź.
Ej, dealer Ej, dobra, czekaj, czekaj, to jest twierdza.
Jak mnie zgubiłeś? Jaka twierdza? Gdzie ty poleciałeś?
Ej, cofło mnie!
Ej. O mój Boże, o mój Boże. Widzę cię, widzę cię.
O, o!
Dobra, żelazny, żelazny, mucho, mucho, chodź.
Hej, hej, czekaj, usiądę tu.
Tu, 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 tu jest lądowisko!
Nie, no! Dobrze wylądowałem, co jest?
Tu jest, chodź, tu jest lądowisko, chodź, zapraszam.
On mnie bije, on mnie bije.
Nie, nie, nie bij go, nie to zaczepki. Ignoruj zaczepki, ignoruj zaczepki, okej? Okej, ja cię poprowadzę dalej.
Ej, okej, okej.
Popatrz, tutaj w prawo, nie w lewo, w prawo, tu. Wchodzimy i skaczemy.
Nie gadaj.
Weź pierwszy, idź pierwszy, idź pierwszy, idź pierwszy.
Nie, żartujesz. Nie, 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 nie. Nie. Smok tam jest, gościu.
Nie ma smoka, idziemy. Ej, musimy iść na smoka, musimy iść na smoka.
Bo nie!
Pójdziemy na smoka w tym tygodniu, stary. Jeżeli będzie 2000 łapek w górę, pójdziemy na smoka.
Jak my wrócimy?
<laughs> Chodź, chodź.
Tu nie ma w ogóle powrotu!
Chodź, żelazny.
Dilerek Minecraft, tu nie ma powrotu!
Chodź, chodź, żelazny, na lewo idziemy. Idziemy, wycieczka, cała wycieczka do góry. Proszę wszyscy.
Nie umiem bić smoka.
A gdzie jest twoja para? Gdzie zgubiłeś parę? Gdzie jest Michaś?
Ja chcę z panią chodzić.
Mieście jej za rączki.
Mogę z panią za rączkę.
Idziemy, idziemy.
Ej, nie ty.
Mikołajku, idziemy. Ej, tam jest ekspiarka, sorry, pomyliło mi się. Masz fajerwerki?
Okej.
Dolecisz tam?
Tak mam, hej.
Okej, git, dobra, super.
Wow!
Popatrz, jest piękna ekspiara, tylko nie... <laughs> O nie, czy ty wyleciałeś jakoś głupio?
Ała?
<laughs> Co się dzieje? Bo jakby... Słuchajcie, ja chcę pokazać tą ekspiarkę, tylko problem jest tak...
A!
Czy ty straciłeś właśnie elytrę?
Weź tam moją elytrę, proszę.
Oh man, a gdzie ona jest?
<laughs>
Gdzie ona jest? Gdzie ty ją zgubiłeś, żelazny?
Jest w Endermanach.
Jest w Enderman... O mój Boże,
Przepraszam.
o mój Boże.
<laughs>
<laughs> O nie! Oj, ale przynajmniej będziesz mieć zerowy poziom i będę mógł zaprezentować, bo właśnie to chciałem dokończyć, że słuchajcie, ja chciałem pokazać tą ekspiarkę, ona jest epicka, tylko że jako, że ja już mam 181 poziom, to ta ekspiarka nie będzie wyglądała tak epicko, jaka jest. Ale jako, że żelazny ma ten level swój jakiś taki podstawowy, <laughs> to będziemy mogli zrobić eksperyment, w ile sekund wbije 30 poziom. Bo myślę, że to będzie kwestia sekund, albo może minuty.
Kwestia godzin, zanim ja wrócę tam.
Nie, spokojnie, stary. Już złapałem twoją elytrę, złapałem twoje rzeczy. Nawet fajerwerki mam twoje.
Dzięki.
Już lecę do ciebie, mordeczko, nie martw się.
Jestem w neterze, czekam.
Okej. Dobra, podejście drugie, że raz musimy bardzo uważać na Endermany, dobra? <laughs> Dobra, jakby... Jak to się stało, powiedz, stary, bo...
Mógłbyś powiedzieć mi, jak się ląduje elytrą?
Okej, wyląduj na tym moście z liści, okej?
Jakaś szkoła.
Wyląduj na moście z liści, tak, okej?
Na moście z liści, tak?
To jest z shiftem, z shiftem, z shiftem żelazny.
Dobra, czekaj, stary. Hamuję. Mam shifta.
Okej, trzymasz shifta?
Tak? Ląduję.
Wylądujesz?
Uwaga, czekaj, czekaj.
Wylądujesz?
Nie, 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 nie.
Nie, to fajerwerkę, o mój Boże, podejście drugie, podejście drugie.
Dobra, uda się, uda się, uda się.
Dasz radę?
No nie!
Dasz radę?
Nie, to nie da się!
Jak się nie da, za każdym razem wychodzi. Dobra, podejście trzecie, żelazny, uwaga, dasz radę, dasz radę, żelazny.
Ten pas startowy jest słaby. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Uwaga, uwaga, uwaga!
Będzie dobrze, jest dobrze, okej.
Jest!
Mamy to, moi drodzy, sukces!
Mam 0 levela. Dobra.
To bardzo dobrze, to bardzo dobrze, idealny nasz eksperyment żelazny. Dobra, podejdź tutaj, podejdź tutaj i zobaczymy.
No.
Ja wezmę stoper, jeszcze nie zabiję nikogo.
Nie ma... Mamy 0 jeszcze.
Okej, dobra, dobra, czekaj chwilę.
Dealer, co muszę robić?
Na mój znak będziesz walić endermany, stary, dobra? Uderzaj je, stary, nie spamuj tym, tylko wiesz, tak pyk, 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 no nie?
Ja je całe życie walę. Okej, okej, okej.
3, 4, start!
Go. O!
Okej, leci, ja się odsunę, dobra. Leci level. Który masz?
Szósty level! <laughs> Szósty! Szósty!
Szósty level w 6 sekund!
Szósty! Dziewiąty!
Dziewiąty...
Dziesiąty! Ej nie, to się nie dzieje, stary, żartujesz chyba.
What? Stary, to jest epicka sprawa, masz 15 sekund.
15 level już mam! Ten level, który miałem na początku odcinka, czaisz?
I ty masz level w sekundę! <laughs> Bez kitu cudownie.
O, 16!
What? What?
Nie, to się nie dzieje, stary, jesteś...
Stary, ej, wbijesz 30 poziom.
Nie! Mam 20!
Okej, okej. Stary, to...
Jeszcze chwilę!
Pół minuty minęło. Minęło pół minuty i masz 20 poziom.
Nie!
Czy będziesz mieć 30 poziom w minutę, stary? Jeżeli tak, to dam ci, stary, lifehacka życia.
Będzie, uda się, stary!
Okej?
Dobra, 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 czekam, czekam! 23!
45?
Damy radę, czekaj, stary, proszę!
Okej, jeszcze masz, stary, 15 sekund. Czy dasz radę?
Pomóż mi! Pomóż, dawaj!
No nie, czy mogę ci pomagać, stary.
Nie wiem! Dobra, 25!
Bo zabieram ci expa wtedy. Okej.
25!
7 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
26! Nie! Prawie! 27! 28!
No dobra, 28 poziomów, 60 sekund, słuchajcie. To jest, możemy zaokrąglić.
30.
Okej, 30 sekund, znaczy 30 poziom w minutę i kilka sekund.
Czyli już 30.
Jakby, come on.
Wiesz, że ja przez całe życie nie zdobyłem tyle expa jak teraz?
Ta ekspiara jest cudowna. Stary, to nie jest cudowne?
To jest więcej.
A wiesz, co jest jeszcze lepsze, stary? Spójrz na skrzynki, spójrz na skrzynki.
O jacie.
Popatrz na nie.
Pokaż.
Popatrz na te hopery. Popatrz, ile tego jest.
To dlatego mi dałeś prezent!
Tak, dlatego ci dałem prezent. <laughs> Bo tak ci dałem...
Ja myślałem, że ty byłeś dobroduszny i zabiłeś przez 30 dni wszystkie Endermany.
<laughs> Nie, bo ja dałem żelaznemu całą skrzynkę <laughs> enderpereł do domku zostawiłem mu.
Ale super.
Ej, uważaj, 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 żeby nie zginąć.
Mogę umrzeć.
Jakby to jest zły moment, żeby ginąć. Tutaj stary, odlecimy stąd. Jakby napiszcie ludzie w komentarzach, co sądzicie o tej ekspiarce. Według mnie jest epicka i sobie nie wyobrażam lepszej ekspiarki. To żelazny, ty weź wracaj, a ja tak szybko jeszcze pokażę.
Nie, ja tu chcę expić.
Okej, to razem zostanie expić. <laughs> Ja pokażę, jak to działa tak w skrócie. Otóż słuchajcie, na górze znajduje się taka platforma, na której spawnują się endermany. I te wszystkie endermany, one się kierują do tej dziury. Dlatego też, dlatego, że tutaj znajduje się endermite. Czyli ten taki mały myszek wypadający z enderpearły czasami. I ten właśnie mały myszek, jakby on przyciąga wszystkie endermany, które próbują do niego wejść, dorwać się i spadają jak głupiutkie tutaj na dół. I tam na dole, słuchajcie, już są one wycieńczone. One już mają no pół serduszka, czy tam jedno serduszko i są na hita i można je dobijać spokojnie tutaj na dole. Działa to, jak widzicie, cudownie, a dzięki temu, że jest oddalone od naszego normalnego świata i są tutaj liście, to po prostu wszystkie endermany spawnują w tamtym miejscu, a nie gdziekolwiek indziej dookoła. No jakby to było tam. Więc to musi być oddalone. I słuchajcie, poradnik dokładnie z którego ja budowałem, dam w opisie, więc jak ktoś chce zbudować tego ekspiarę, to nie, według mnie jest super. Zapraszam tego, polecam. Polecam ją. Żelazny, polecasz ekspiarkę?
Polecam! Mam 40 level!
Który masz poziom? Masz... Nice! Możesz enchantować! Ile wlezie, byczku?
Tak?
Właśnie, stary, co możesz zrobić ze 180 poziomem? Stary, co?
Właśnie, co można zrobić z 30? Bo jakby to jest na tyle dużo, że ja tego jeszcze nigdy nie robiłem. Co się robi z 30 levelem?
<laughs> Akurat z 30 jeszcze bym coś zrobił, stary, ale już ze 181 nie mam pojęcia, co zrobić, więc piszcie komentarze, co mamy zrobić z tym expem. Jakby tego jest wręcz za dużo.
Sprzedaj!
Co ja zrobię?
Otwórzmy... Nie!
Nie wierzę. Czy ty wbiegłeś w te endermany?
Trochę...
Czemu?
<laughs>
Jaki jest powód? Ej, stary, cały exp, który z ciebie wypadł, to jest jedna, może dziesiąta poziomu już teraz.
Chciałem.
<laughs> Więc stary, ciężko się expi mając już 180 poziom. Wiesz co, stary, to ja do ciebie wrócę i ci dam te rzeczy, a ty już wiesz, jak tu przylecieć z powrotem, no nie?
Tak, tak. A oddasz mi elytrę?
Trafisz tam? Dam ci elytrę. Czekaj, czy mamy elytrę? Mamy elytrę, oddam ci elytrę. O mój Boże.
Aj, jak widzicie, ta ekspiarka potrafi też zabić, jeżeli ktoś tam wejdzie w ten endermany, lepiej się trzymać z daleka. Taki tip, to już żelazny wie.
Już nigdy nie będę expił na twojej ekspiarce.
W to akurat nie wierzę. <laughs> W to akurat nie wierzę, że nigdy nie będziesz expić na niej. Dobra, żelazny, trzymaj. To było twoje, to było twoje. To chyba wszystkie twoje rzeczy, nie? To już oddałem ci? Masz wszystkie rzeczy? To też może być to.
Jestem bardzo biedny.
No jakby trzymaj stary enderperły.
O.
Możesz się nimi poruszać po świecie. To słuchaj.
Ej, pytałeś co zrobić z expem.
Nie, nie dam ci.
Nie, dilerek. Otwórzmy Biedronkę.
O nie! Biedronka na Minecraft 1.17?
I będziemy sprzedawać expa, proszę.
Komu? Komu będziesz sprzedać buteleczki z expem?
Wszystkim, którzy chętnym.
Okej, nie wiem, jak ktoś chce przyjść i kupić od nas expa, napisz w komentarzu, jak będzie dużo komentarzy, chcecie Biedronkę
To otwieramy Biedronkę.
z expem. Tak, i w środku będzie żelazo, które będzie można zabić i wypadnie 5 poziomów.
Tak!
<laughs>
Dzięki.
Dobra, stary, pokażę ci lifehacka, okej? To jest lifehack, który jest... Nie wiem, na ile jest lifehack, a na ile to jest bug. To jest bardziej bug chyba, więc nie nadużywaj.
Top 5 prezentów w Minecraft.
Stary, powiem ci tak. Bardzo ciężko było zdobyć te świeczki.
O, dzięki.
Wierzysz w to?
No, jakby czaję, bo jakby świeczki to... Zależy, jaką masz dużą farmę pszczółek. Ja na przykład mam całkiem sporą, więc mogę całkiem fajnie robić te świeczki.
No to stary, stary. Jaki chcesz kolor świeczek?
Szary.
Szary. To jest...
Nie, różowy, proszę, różowy, różowy.
Różowy, różowy, różowy. Dobra, da się załatwić, koleżko. Da się załatwić. Słuchajcie, pokażę wam.
Masz tak dużo... A, bo tu masz farmę miodu, gościu.
Lepiej.
To się nie dziwię.
Gościu. Zero. Zero miodu będzie nam potrzebny.
Co?
No dobra, jeden. Jeden miód będzie potrzebny.
Jeden?
Jeden miód na milion świeczek.
I jak ty to zrobisz?
Stary, pokażę ci. Jesteś gotowy na to, bo to będzie epickie.
Nie jestem gotowy, bo jak się robi świeczki z miodu?
Stary, musimy ulepić ciasto. Robimy ciastko. Masz może wiadra? A ja mam wiadra, ja mam wiadra.
Wiadra nie.
Zawsze zapominam, jak się robi ciasto. 3 pszenicy, 2 cukry, 1 jajko i 3 mleka. Dobra, żelazny, idź wydoić krowy. <laughs> Idź wydoić krowy.
<laughs> Dlaczego to mnie będzie najgorsza robota?
Ale nie, to nie jest to jest najlepsza robota. To jest właśnie, stary, szlachetna robota. Dojenie krów im cycki będzie, znaczy wymiona będziesz musiał pomiziać.
Ej, a masz drewno?
Drewno, po co ci drewno do dojenia krów?
Bo bez tego nie wydoję krów. Krowy powiedziały, że chcą mieć koniecznie drewno pod sobą w momencie dojenia.
Jak to? Żelazny, czy się skończyło? O nie, perliska! Co się z nią dzieje? Ona zwariowała. Dobra, ona jest przywiązana, ona nie ucieknie. <laughs> Co jest grane? Stary, coś kombinujesz. Coś bardzo źle kombinujesz.
Którą krowę chcę wydoić?
Wszystko jedno, one dają dosyć podobne mleko.
Dobra.
Ej, dobra, bo te kurczaki tutaj nie znoszą jajek, bo te jajka są od razu rozbijane. Muszę się przelecieć, stary, w poszukiwaniu jajka. Czy czekaj, ile potrzebuję jajek do zrobienia ciasta? 2 czy jedno? Sprawdzisz recepturę?
Tak?
Tak? To jedno czy dwa? Jak coś? <laughs> Jedno, okej.
Jedno.
Więc ja, stary, wyleciałem w poszukiwanie jednego jajka, okej? Co okazało się wyzwaniem, bo nie ma żadnych kurczaków.
A ja wydoiłem krowę.
Ej, dobra, to wiesz co, chodź do siebie do domku, bo ty masz pewnie jakieś jajka. Masz jajka?
Pewnie tak.
To chodź do twojego domku, to stary tam ci to zrobię. W sensie farmę świeczek.
Okej. Czekaj, czekaj, co, jaką farmę świeczek?
<laughs> No to zrobimy, stary, u ciebie farmę różowych świeczek. To jest twoje marzenie największe.
No to nie chcesz jej robić z miodu?
Nie. To będzie, stary, z ciasta.
A.
Ej, twoja chata jest naprawdę fajna. Bardzo ładnie wygląda.
Nie chciałem ci jeszcze mówić, no ale tutaj drobne remonty ostatnio nastąpiły.
Bez kitu. Bardzo fajnie. Tutaj, o, jak elegancko!
Zapraszam tutaj do mnie. No piękne ściany, nie? Takie kamienne to modne ostatnio.
Dobrze jest. <laughs> Tak, to bardzo fajne kształty kwadratowe, bardzo ładnie. Tylko powiedz, że masz jajko. Masz jajko?
Mam jedno! Mam! Ej, masz, masz, masz.
Masz jednego. Super, nie rzucaj go.
A chcesz mleko?
Dobra, tak, daj mleko, nie pij go. Żelazny!
Miałem wydoić obojętnie jaką krowę.
<laughs> O nie! O nie! Żelazny to nie jest mleko, to jest co innego.
Co?
Znaczy jest...
No powiedziałeś, że mam wydoić obojętnie jaką krowę!
Dobra, daj, ale nie masz mleka, nie? Jakby... To było to mleko.
Mam jeszcze takie.
Co... Takie... Aha, okej. Pyszne, pyszne.
I czekaj, tu mam jeszcze jedno. Tu mam jeszcze jedno, masz.
O nie, o nie. Dobra, to chodź gdzie...
Mam jeszcze takie, ej! Mam jeszcze takie.
Jakie? O, a jednak masz. <laughs> Okej, grzybowe mleko, fuj.
Zabrałem wszystkie rodzaje, bo nie wiedziałem, które chcesz.
Okej, nie, no, nie zabrałeś wszystkich, mogłeś dać jeszcze mi kwiatki i by były takie inne.
No, mam! <laughs> Haha, gościu!
Masz zupkę tą dziwną?
Jestem przygotowany. Masz, masz.
Okej, dobra, masz wszystkie rodzaje. Ej, to jest jakaś dziwna zupka, bo ona ma fioletowe. Dobra, nieważne.
Co? Jakie Nie!
Nie, masz jeszcze fioletowe takie elementy, nie?
I faktycznie.
Myślę, że ma same zielone, ale...
I wypiją. Umrę?
Nie! Nie!
A!
<laughs> Co się stało teraz?
Ej, dealer!
Co?
Wyłączyłem Minecrafta.
<laughs> Miksturka, która ci wyłącza Minecrafta? To było...
Jestem jeszcze w Minecrafcie?
No? A serio ci...
Jestem jeszcze?
Oj Boże, serio ci wywaliło Minecrafta?
Dealer... Czekaj, już włączam.
Co jest grane? On wypił miksturkę, która go wywaliła z Minecrafta. Co jest? Co jest? Tego jeszcze nie widziałem. To ja przygotuję tę świeczkę w takim razie. Candle. Muszę najpierw zrobić normalną, a potem można zrobić luzową. Pyk. Popatrz, żelazny. Nieskończone świeczki. Jesteś na to gotowy. To zmieni twoje życie.
Zdradź mi tajemnicę, jak ty chcesz zrobić świeczki z ciasta, ziomku.
Chodź, chodź. Gdzie robimy farmę świeczek?
W domu, chodź, tu jest dużo miejsca, to jest idealne miejsce dla farmy ciast.
W domu. W domu. Dobra, pokaż mi miejsce. To tu jest farm świeczek. Popatrz, stary. Patrz. Widzisz to?
No, no.
Postaw drugą świeczkę na tej świeczce. Tylko musisz być najedzony.
Na tej świeczce.
Jesteś najedzony?
Tak.
Dobra, postaw świeczkę na świeczce. Nie, nie, coś nie wyszło, stary.
No.
Świeczkę na świeczce.
Na.
A na torcie?
<laughs> No nie da się.
To czekaj, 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 może...
<laughs>
Czekaj.
To jest twój tort urodzinowy, gościu.
O nie, to już nie działa?
Nie mogę na twoim torcie.
To już nie działa!
No i dealer, i teraz co?
Nie, nie! O mój Boże, kiedyś to tak działało. Ale na profil... Czy może jak się zapali? Może jak się zapali? Gdzie ty masz? Czemu ty masz aż taki syf w magazynie, stary?
Nie mam... Ej, ale ja ci przypomnę, kto tu ma syf w ekwipunku.
Gdzie? Nie mam aż takiego syfu w ekwipunku, bo ty mi wrzucasz jakieś grzybowe zupy obrzydliwe, dlatego mam syf w ekwipunku potem.
Mhm. Chciałeś, żebym wydoił krowę, gościu, no!
To nie jest do krów. A gdzie jest stary? <laughs> Świeczka, coś zapalniczka.
<laughs> Nie mam, a po co ci świeczka?
Nie ma zapalniczek, nie masz zapalniczki?
No już ci robię, no.
O mój Boże, ale biedak. Ale biedak. <laughs> Ale przynajmniej ma fajny domek. To trzeba przyznać, moi drodzy. To jest naprawdę fajny domek. To mi się podoba. Jest klimacik. To jakby... Akurat to jest fakt. O nie, ja tu chciałem pokazać ci lifehacki. Bugi w Minecraft.
Proszę bardzo, świeżutka, specjalnie dla ciebie.
Dobra, podejście 2. A weź teraz postaw świeczkę. Okej, to nie działa. Nieważne. Nie było tematu. To można wyciąć w takim razie. W sensie nie można wyciąć, bo to w sumie pokazałem, jaki masz bałagan, więc nie wytniemy tego.
No dealer, to jak działa ta świeczka, no? Pokaż, pokaż. Super jest, naprawdę.
Nieważne, stary. Ej, to oddasz mi te 31 świeczek?
Ale klonowanie świeczek i co?
Bo jednak to już jak nie działa.
Teraz trzeba zniszczyć ten tort i wtedy się sklonuje?
Oddasz mi te świeczki.
Ale genialnie, dealer, naprawdę.
Oddasz mi te świeczki. Oddasz mi te świeczki.
Obiecałeś mi...
Oddaj mi świeczki.
No oddałem ci, gość. A nie, fuck.
Tak?
Nie, nie oddam ci.
To...
Obiecałeś mi fajny patent, a ty mi...
Nie, ale nie ma. Dałem ci ekspiarkę. Ekspiarka to fajny patent. To jednak był fail.
Nie, obiecałeś mi dużo świeczek. Poszedłem na ten odcinek tylko dlatego, że powiedziałeś, że dostanę dużo świeczek. I co? I nic.
Okej. Słuchajcie, muszę niestety skończyć ten odcinek, bo rzeczy, które będę robić teraz żelaznemu w Minecraft, nie mogą się znaleźć na YouTubie. Zostaw łapkę w...
Ja ci będę robił.
Zostaw łapkę w...
Wychodzę.
O, świeczki!
User disconnected from your channel.
Świeczki! O, poszedł. Dobra, zostawcie łapkę w górę. My się słyszymy już jutro o 9:30. Fajny domek żelazny, jakby jest ładny. Pozdrawiam. Link do sklepu z fajniejszymi koszulkami niż ta w opisie. Polecam.